Cześć kochani, dziś pokażę Wam przepis na zapiekankę, która łączy w sobie wszystko co najlepsze. Na początku przygotowuję warzywa. Jedną czerwoną paprykę kroję w średniej wielkości kostkę. Jedną cebulę kroję w drobną kostkę. A czterysta gramów pieczarek w niewielkie półplastry. Używam tylko kapeluszy. Przechodzę teraz do bazy zapiekanki. W misce łączę trzysta trzydzieści mililitrów śmietany trzydziestki, dwa jajka, trzy czwarte łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu i odrobinę gałki muszkatołowej. Mieszam dokładnie, aż powstanie gładka, aromatyczna zalewa. To właśnie ona nada całemu daniu wyjątkowy, kremowy charakter. W międzyczasie zagotowuję wodę na makaron. Wrzucam trzysta gramów makaronu, który gotuję al dente. Solę ją. Pamiętaj, że w piekarniku makaron jeszcze dojdzie, więc nie chcę, żeby był zbyt miękki. Czas na smażenie. Na rozgrzanej oliwie podsmażam cebulę, aż stanie się złocista i lekko zmięknie. Dorzucam paprykę i pieczarki, a wszystko razem smażę około dziesięć minut. Na koniec dodaję dwa ząbki czosnku. Ten aromat zawsze robi różnicę. Kiedy warzywa są gotowe, przenoszę je do miski i zabieram się za smażenie mięsa. Na patelni ląduje czterysta gramów mielonej wołowiny. Możesz wykorzystać wieprzowinę, nie ma tutaj żadnego problemu. Mięso doprawiam solą i pieprzem. Kiedy mięso jest gotowe, ściągam je szczypcami i odsączam na ręczniku papierowym, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Teraz składam wszystko razem. Do naczynia żaroodpornego wrzucam makaron, warzywa i mięso. Dodaję garść sera goudy i zalewam wszystko przygotowaną mieszanką śmietanowo-jajeczną. Dokładnie mieszam, żeby każdy składnik był równomiernie pokryty. Zapiekanka trafia do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na czterdzieści minut. Po czterdziestu minutach dodaję jeszcze trochę sera na wierzch. Z powrotem do piekarnika i czekam, aż pięknie się rozpuści. Już teraz zapach zdradza mi, że zapiekanka będzie hitem. Najprzyjemniejszy moment. Degustacja. Po prostu rozpływa się w ustach. Ten przepis to moja propozycja na każdą porę roku. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten przepis trafi do waszego kuchennego repertuaru. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.